A gdyby tak niektóre klasyczne filmy były komediami? Zróbmy pewien prosty zabieg. Uwaga, sceny zawierają przemoc. Nie ma opuszczenia. Nie pozwól mi cię zniszczyć. Luke, jeszcze nie zrozumiałeś swojej ważności. Tylko zacząłeś odkrywać twoją moc. Współpracuj z nami. And I will complete your training. With our combined strength, we can end this destructive conflict and bring order to the galaxy. I'll never join you! If you only knew the power of the dark side, Obi-Wan never told you what happened to your father. He told me enough! He told me you killed him. No, I i'm your father <laughs> here's johnny Obratku, czas na Cię. Za to, co się uczynił, męce zginiesz. Sérstæðin aðeins.